Więc tak, jest to osiołek Heban. Półtoraroczny osiołek. Irokez postawiony. Jest on sztywny, ponieważ osiołki mają irokez, a nie grzywę, a szkoda. <laughs> Ma on pyszczek zamknięty. Tutaj jeszcze nie lakierowany, będę lakierować za chwilę. Kantarek i wodze są do niego dołączone. Oczka są takie bardziej żółte, złote, coś tego typu. Długie uszy doszyte. Jak to na typowego osła nastało. <laughs> Gdzieś tutaj brudki, ale to takie typowe, bo on leży z innymi końmi i inne konie odpadają im minki, więc to taka klasyka. Zawsze gdzieś tam musi mieć brud. Wodze. Po prostu są wodze, które wcześniej robiłam i dorobiłam po prostu kantarek i jest on do konia. I będzie można od razu kupić kantarek, wodze razem z koniem. Sprzedaję tego konia, od razu mówię, bez kija. Kij można tu po prostu wmontować. Jak już mówiłam dużo razy o tym kiju, on jest po prostu z pomidorów. Tam w tyle są też takie same kije. To jest po prostu zwykła gałąź, jakby się chciało, to można złamać ręką. Więc do hobby horse'ów jak najbardziej on się nie nadaje, ale do prezentacji jak najbardziej.